Cześć!
Cześć!
Dzisiaj kolejny odcinek Psie Sekrety w 5 minut. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, co jest prawdopodobnie niemożliwe, ale jednak, to prosimy, kliknij w subskrypcję, kliknij w dzwoneczek i udostępniaj te materiały dalej. Po to są, żeby służyć Wam, opiekunom psów. Psie sekrety w 5 minut, czyli...
Behawiorysta wyjaśnia.
A dzisiaj będzie o asertywności.
Mhm. To jest tak naprawdę, tak sobie wyobrażam, że ktoś, kto nabywa psa, czy ma słodkiego szczeniaka, czy adoptował właśnie pieska, musi się zmierzyć z taką nową umiejętnością życiową. Znaczy musi, może to złe słowo, ale nagle zwykle to na niego spada, że nagle, dlatego że ma psa, wszyscy zaczynają się nim interesować. Tak? Każdy chce podejść, pogłaskać, spuścić pieska, zaprzyjaźnić pieska, pogłaskać się tam, dać dziecku do pogłaskania i tak dalej, więc po prostu stajesz się obiektem zainteresowania połowy społeczeństwa. Czy to miłe? Na początku może tak, ale zwykle zaczyna być bardzo szybko denerwujące.
Okej, no i jeszcze taka kwestia, którą ja zauważyłam, że my psiarze jesteśmy bardzo tacy często społeczni. Lubimy tam z kimś pójść na ten spacer, porozmawiać, zapytać, a jak jest nowy pies na osiedlu, to już jest w ogóle prawie jak nowe dziecko w rodzinie. <laughs>
Rozchwytywany. <laughs>
I ja byłam opiekunką psów, adoptowałam je ze schroniska i jednego, a drugiego z fundacji. Miałam psy od początku pierwszą lękowo agresywną, drugą mega agresywną i sfrustrowaną, także... <laughs>
Najlepsze połączenie.
Świetne. No wyszło jak wyszło. Natomiast tak, no coś wyszło i teraz trzeba coś z tym zrobić. Ostatnio byłam na spacerze. Ja już moje psy mam od 10 lat tak naprawdę, jak policzyć. Byłam na spacerze z ciekawości, przeszłam przez osiedle, takie dość gęste i posłuchałam, co do mnie powiedzieli inni psiarze.
Mhm.
Dlaczego o tym mówię? Bo moje psy, mamy taką zasadę już od dawna, nie podchodzimy do innych psów, nigdy się nie witamy na smyczach i omijamy praktycznie wszystkie sytuacje losowe. Nie są nam one do niczego potrzebne. I co usłyszałam? Ja sobie przygotowałam z takiej fajnej gry planszowej wypraski, potem jak to tam wyciskaliśmy te elementy, zostały mi takie fajne, więc sobie to spisałam.
Mhm.
I zrobimy takie scenki, o co chodzi w tej asertywności, zobaczcie. To ty będziesz mną albo opiekunem psa takim świadomym, który nie chce i wie, że dla jego psów to jest ważne, żeby nie podchodzić do losowych psów i nie mieć takich interakcji, a ja będę spotkanymi na osiedlu osobami.
Tak.
Ala idzie z pieskiem, ja idę z moim pieskiem, mój podbiega bez smyczy.
Mhm.
Do ciebie.
Mhm. To ja biorę swojego pieska za siebie.
Ale mój nic nie zrobi! Pani przestanie! Nic nie zrobi, on jest przyjazny.
Ale mój zrobi. Proszę zabrać psa.
Ale mój nic nie zrobi, nie szkodzi. A to nie szkodzi. O, to piesek czy suczka w ogóle?
Dziękuję, do widzenia.
Ale...
Patrzcie, ile dyskusji było tak naprawdę. I z daleka, albo nic nie zrobi. I podchodzą dalej ludzie i mówią, ale on nic nie zrobi i mój jest przyjazny. Tak jest realnie. My to przejaskrawiamy trochę, żebyście to zobaczyli. Ale słuchajcie, my naprawdę, a ja to już na pewno wiem, jak wy się czujecie, jeżeli macie psa problemowego i spotykacie się z kimś takim. No po prostu nie do przegadania, ale to nie koniec. Lecimy dalej. Idziesz z tym psem.
Idę. Idę z psem.
Idzie piesek. Ja idę na smyczy z pieskiem.
Mhm.
I podchodzę prosto na was. Piesek czy suczka?
Kastrat. Do widzenia.
To było dobre. <laughs> A ja mam dwie suki.
To mówisz dwie suki. <laughs> Ale co jest ważne, to nie dyskutuj.
Mhm. Zaraz zobaczycie, co będzie dalej. Teraz taka sytuacja, wchodzę prosto na ciebie i twój pies zaczyna się wyjapiać.
Mhm. Kiedy mój pies zaczyna się wyjapiać, to...
A ja mówię, o, szczeka, ale nie szkodzi, niech się przywitają.
Nie, nie mogą się przywitać.
Ale mój się musi nauczyć.
On jest strasznie chory. 3 miesiące się leczymy, nie możemy się pozbyć świerzba, strasznie się wszyscy drapiemy.
Pikuś.
Dzień dobry, <laughs> może się przywitamy, a jestem Ala, cześć. <laughs> Tego nie musicie robić, ale... <laughs>
Ale w realnej sytuacji tak, w realnym życiu, kiedy już jesteśmy tak praktycznie face to face, no nie ma wyjścia. Psa trzymamy krótko, on się wyjapia nasz, no bo co innego możemy zrobić, szybko się ewakuujemy, dlatego że taka osoba prawdopodobnie będzie szła za wami i mówiła, ale mój się musi nauczyć, jak raz go ugryzie, to nic się mu nie stanie, bo on tak do wszystkich robi.
Tak.
Koszmar osiedlowy, chyba horror zaczniemy nagrywać, słuchaj, następnym razem.
Tak.
Lecimy dalej. O, piesek! Mój chce się tylko pobawić, cyk ze smyczy. I pam, prosto na was.
Mhm.
Tak z odległości na przykład 20 metrów.
Mam gaz. Nie zawaham się go użyć. Proszę zabrać psa.
Ale ja jestem tam daleko, a ten już jest mój tam.
Aha, ty jesteś tam. No to jedyne, co pozostaje ci zrobić, to zostawić skutecznie swojego psa i olać opiekuna. Można, jak podejdzie bliżej, powiedzieć: proszę odejść, on za panią pójdzie. A cały czas tutaj pracujesz ciałem. Jeśli masz małego psa, możesz do niego kucnąć i ochronić go w ten sposób i tutaj ręką powstrzymywać drugiego psa.
Mhm, to prawda. Mhm. No dobra, to wychodzimy, wpadamy na siebie, ale mój jest taki przyjazny, a to.
Ale ja nie jestem przyjazna. Do widzenia.
Fakt. <laughs> Wiecie co? Serio, <laughs> ja się wystraszyłam.
<laughs> Wiem.
To był stresowy śmiech, to nie była radość tym razem, ale o co chodzi? Czasami po prostu level master asertywności. Słuchajcie, kochani, ja wiem, że to wygląda, nie wiem, niemiło, a społecznie i tak dalej, ale patrzcie, to jest jeden spacer. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mhm.
Jest przyjazny, nic nie zrobi, piesek czy suczka, musi się nauczyć, chce się pobawić.
Można oszaleć.
No i jeszcze najlepsze, tak, on chce się tylko przywitać.
Ale mój nie chce.
No właśnie, ale mój chce. On tak lubi pieski.
Ale mój nie chce. Nie, proszę zabrać psa.
I zobaczcie, do czego doszło.
Proszę zabrać psa.
Tak naprawdę na początku jeszcze było tak w miarę między nami miło. W tym momencie Ala już ma dosyć mnie, innych psów i tego spaceru prawdopodobnie.
Mhm.
Pies, który jest na smyczy, jej pies, ma dość podwójnie.
Ma dość podwójnie.
Czego się nauczyłam? Po pierwsze, krótkie komunikaty. I jeżeli jakiś obcy pies do Was biegnie, człowiek podchodzi na smyczy, mówi cokolwiek, w ogóle odcinacie komunikaty werbalne, wy mówicie krótko. Ja nie chcę, odchodzimy, proszę zabrać psa. Genialną metodą na dyskutanta jest to, co ja robię. Zasłaniam swojego psa. Mój pies już umie, ale to trzeba ćwiczyć. Mój pies stoi z tyłu, czeka.
I nic nikt nie mówi. I to jest straszne dla ludzi.
Tamten może mówi. Dla ludzi milczenie jest straszne. To znaczy, że odpuszczają. W tym kontekście jest straszne. Nie potrafią sobie poradzić z milczeniem. Jeżeli chcecie wypracować strategię, która jest Wam, no, chciałam to nazwać przyjazna, chodzi o taką, która jest z Wami spójna.
Tak.
Nie chcecie być do kogoś agresywni, grubiańscy, czy na przykład no, nie macie pomysłów na bieżąco o świerzbach i innych wynalazkach.
Grubiańscy.
Po prostu stójcie, wpatrujcie się w drugą osobę, stańcie w asertywnej postawie, psa trzymacie krótko swojego za sobą. Idealnie by było, gdybyście już mieli wcześniej takie sytuacje wyćwiczone i wasz pies wie, o co chodzi. Druga strona prawdopodobnie bez dyskusji, argumentacji i tych wszystkich wynalazków, które tu Wam pokazałyśmy, odejdzie. I tego Wam życzymy, żebyście wypracowali sobie taką strategię, która działa, która nie jest dla Was koszto i energochłonna. Tak emocjonalnie o tym mówimy, że spacer...
One też z czasem się robią mniej energochłonne.
Tak.
Po prostu się tego uczysz, że to jest normalne, że nic się nie stanie wtedy, kiedy ta osoba po prostu odejdzie z kwitkiem i że nie jesteś nic nikomu winna, ani winien.
Tak.
Twój pies to nie jest dobro publiczne.
Mhm.
Po prostu.
Dokładnie. A Ty masz wpływ. I to, co się dzieje tu, nie musisz być odbiorcą tego komunikatu i nie musisz się wdawać w dyskusję. Po prostu wdaj się w niewerbalną, jeżeli już działa.
Tak. Trzymamy kciuki.
Trzymajcie się, kochani. Dajcie znać, jak to jest u Was i pozdrawiam serdecznie z całego serducha wszystkich opiekunów psów reaktywnych, problemowych, agresywnych. Wiem, z czym się mierzycie, więc jeżeli Wam się przyda cokolwiek z tego materiału, to bierzcie, dzielcie się tym dalej, korzystajcie i co? Wspaniałych spacerów. Pa!
Powodzenia, cześć!